Drzwi, które otwierają się na totalnie złą stronę. Oświetlenie, ponieważ świeci nam centralnie w głowę, przez co nieważne gdzie ja stoję, ja zawsze robię sobie cień. Mikrofalówka, która znajduje się za wysoko. Wyjmowanie czegokolwiek z mikrofalówki jest uciążliwe, tym bardziej, że nasza mikrofalówka otwiera się jak piekarnik. Ten otwór jest niewymiarowy, ponieważ zwykła, klasyczna mikrofalówka mieści się w tym wymiarze. Ten element był niezagospodarowany. Mieliśmy tu kolokwialnie mówiąc dziurę. Płyta jest dotykowa. Gdy mamy płytę na pokrętła, bez problemu jesteśmy w stanie sobie z nią działać. Nieważne, że masz mokre ręce, zimne ręce, wyciągnęłaś chwilę mrożonkę temu i płyta myśli, że jesteś po prostu pazurem kurczaka i nie chce ci po prostu czytać. Coś kipi, a ty próbujesz i nic. Nic. Ona jest totalnie spokojna. Tam kipi, tam się leje, wszędzie jest woda, tutaj w tym obrębie. Ona miała mieć czujnik, że jak jest woda, to się wyłączy, nic bardziej mylnego.